Nazywam się Iwona. Mam pięćdziesiąt dwa lata i nigdy nie myślałam, że będę opowiadać taką historię, ale dzisiaj muszę się z kimś podzielić tym, co się stało. To było trzy miesiące temu, w zwykły czwartkowy poranek. Marek, mój mąż, wyszedł do pracy jak zawsze o siódmej rano. Zostałam sama w domu, jak codziennie od dwudziestu pięciu lat naszego małżeństwa. Nasze dzieci już dawno się wyprowadziły, więc cisza stała się moją stałą towarzyszką. Około dziesiątej zadzwonił dzwonek. Przez wizjer zobaczyłam młodego mężczyznę w garniturze, trzymającego teczkę. Był wysoki, miał ciemne włosy i pewny siebie wyraz twarzy. Kiedy otworzyłam drzwi, uśmiechnął się uprzejmie. Dzień dobry pani, jestem Tomasz Kowalski z Kancelarii Prawnej. Przyszedłem z dokumentami dla pana Marka Nowaka. Jego głos był głęboki i przyjemny. Zauważyłam, że ma około trzydziestu lat, może trzydzieści pięć. Był elegancko ubrany, ale w tym garniturze wyglądał na kogoś, kto wie, czego chce w życiu. Mój mąż jest w pracy, odpowiedziałam, czując się nagle nieswojo w moim domowym ubraniu. Miałam na sobie letnią sukienkę i zdałam sobie sprawę, że nie założyłam stanika. Może pan zostawić dokumenty u mnie? Tomasz zawahał się przez moment. To są dość ważne dokumenty. Potrzebuję podpisu pana Marka, ale jeśli pani pozwoli, mogę zaczekać. Nie chciałbym przychodzić ponownie. Nie wiem, co mnie podkusiło. Może było to długie miesiące rutyny, może fakt, że dawno nie rozmawiałam z kimś nowym. Proszę wejść, zrobię kawę. Kiedy przepuściłam go pierwszy, poczułam na sobie jego spojrzenie. Nie było to nachalne, ale było wyraźnie zainteresowane. W kuchni, przygotowując kawę, czułam, jak obserwuje moje ruchy. Było w tym coś podniecającego, czego nie czułam od lat. Piękny dom państwo macie, powiedział, siedząc przy stole. Widać, że pani dba o każdy szczegół. Jego komplementy sprawiły, że poczułam się zauważona. Marek od dawna nie zwracał uwagi na moje starania. Usiadłam naprzeciwko niego i nagle zdałam sobie sprawę, jak długo nie czułam się kobietą. Tomasz patrzył na mnie z uwagą, jakby naprawdę mnie słuchał, kiedy opowiadałam o domu, o ogrodzie, o wszystkim i o niczym. Godzina minęła szybko. Marek nie wracał, a ja nie chciałam, żeby ten miły moment się skończył. Tomasz sprawdzał telefon, ale wydawał się nie mieć pośpiechu. Rozmawialiśmy o książkach, o filmach, o życiu. Czułam, że się do mnie uśmiecha nie tylko z uprzejmości. Może zadzwonię do męża, zaproponowałam, ale jakoś nie bardzo chciałam to zrobić. Tomasz pokręcił głową. Nie ma pośpiechu. Jeśli pani nie ma nic przeciwko, chętnie jeszcze posiedzimy. Rzadko spotykam tak inteligentną rozmowę. Jego słowa zabrzmiały jak muzyka. Kiedy ostatnio ktoś nazwał mnie inteligentną? Kiedy ostatnio ktoś w ogóle chciał ze mną rozmawiać o czymś więcej niż o rachunkach czy obowiązkach domowych? Słońce przesunęło się po niebie i teraz świeciło przez okno kuchenne, oświetlając twarz Tomasza. Miał piękne oczy, zielone z złotymi plamkami. Zauważyłam, że patrzy na mnie z tym samym zainteresowaniem. Pracuje pani? Spytał. Nie, od dwudziestu lat zajmuję się tylko domem.
Odpowiedziałam, czując się nagle głupio. Kiedyś pracowałam w bibliotece, ale kiedy dzieci były małe, to wspaniałe. Poświęcenie dla rodziny to rzecz cenna, przerwał mi łagodnie. Ale teraz, kiedy dzieci są dorosłe, może czas pomyśleć o sobie. Jego pytanie trafiło prosto w serce. Tak, myślałam o tym codziennie. Co ze mną? Kim jestem poza żoną i matką? Poczułam, że oczy mi się szkla. Przepraszam, mruknęłam, wstając szybko. Zrobię jeszcze kawy. Przy blacie kuchennym, odwrócona do niego plecami, usłyszałam, jak wstaje. Poczułam jego obecność za sobą, zanim jeszcze się odezwał. Iwona, powiedział cicho. To było pierwsze użycie mojego imienia. Brzmiało w jego ustach inaczej niż w ustach Marka. Nie musi się pani wstydzić swoich uczuć. Odwróciłam się. Stał bardzo blisko, zbyt blisko. Widziałam każdą rzęsę, każdą zmarszczkę przy jego oczach. Pachniał świeżą wodą po goleniu i czymś jeszcze, czym pachną młodzi mężczyźni. Ja! Zaczęłam, ale nie wiedziałam, co powiedzieć. Jest pani piękną kobietą, szepnął. Nie pozwól, żeby ktokolwiek kazał ci myśleć inaczej. Jego ręka dotknęła mojej twarzy. Był to najdelikatniejszy dotyk, jaki pamiętałam od lat. Zamknęłam oczy, czując, jak cały świat się zatrzymuje. Kiedy je otworzyłam, patrzył na mnie z czułością, której brakowało mi w życiu. Nie powinniśmy... Wyszeptałam, ale moja ręka sama położyła się na jego piersi. Nie powinniśmy czego? Spytał, przybliżając się jeszcze bardziej. Rozmawiać? Czuć się dobrze w towarzystwie drugiej osoby? Miał rację. Nic złego się nie działo, tylko rozmawialiśmy. Ale ten dotyk, ten sposób, w jaki na mnie patrzył, to wszystko było bardziej intymne niż cokolwiek, co przeżywałam z Markiem od miesięcy. Dzwonek do drzwi przerwał ten moment. Odskoczyliśmy od siebie jak nastolatki przyłapani na czymś zabronionym. Serce biło mi jak młotem. To pewnie listonosz, powiedziałam, idąc otworzyć, ale nikt tam nie był. Kiedy wróciłam do kuchni, Tomasz stał przy oknie, patrząc na ogród. Atmosfera się zmieniła, ale napięcie pozostało. Może rzeczywiście powinienem już iść, powiedział, ale w jego głosie słychać było wahanie. Zostań jeszcze, powiedziałam, zanim zdążyłam się zastanowić. Słowa wybrzmiały głośniej niż zamierzałam. Tomasz odwrócił się i w jego oczach zobaczyłam coś, co sprawiło, że zrobiło mi się gorąco. Jesteś pewna? Spytał, robiąc krok w moją stronę. Nie byłam pewna niczego, ale kiedy skinęłam głową, poczułam, że po raz pierwszy od lat robię coś dla siebie. Nie dla Marka, nie dla dzieci, nie dla domu. Dla siebie. Marek wróci dopiero wieczorem, powiedziałam, czując, jak rumienię się na te słowa. Co ja robiłam? Ale Tomasz uśmiechnął się tak ciepło, że wszystkie wątpliwości zniknęły. Może pokażesz mi resztę domu, zaproponował. Wspominałaś o bibliotece, chciałbym ją zobaczyć. Prowadziłam go przez salon, opowiadając o meblach, o obrazach, O wszystkim, co przez lata zbieraliśmy z Markiem. Ale teraz widziałam to wszystko jego oczami i jakoś wydawało mi się piękniejsze. W gabinecie, który nazywałam biblioteką, zatrzymał się przy regale z książkami. Wyciągnął jeden z tomów poezji. Szymborska, powiedział, moja ulubiona. Nic dwa razy się nie zdarza, ani się nie zdarzy. Dokończył cytat, a ja poczułam, że serce mi się ściska. Marek nigdy nie czytał poezji. Też ją uwielbiam, szepnęłam. Ta wiersz to mój ulubiony. Staliśmy bardzo blisko siebie, książka między nami. Tomasz podniósł wzrok z nad strony i spojrzał mi prosto w oczy. Żaden dzień się nie powtórzy, cytował dalej. Nie ma dwóch podobnych nocy. Jego głos był niski, hipnotyzujący. Czułam, że drżę, ale nie z zimna. Książka wypadła mi z rąk, gdy jego dłonie objęły moją twarz. Iwona, wyszeptał, jesteś niesamowita. Tym razem nie odskoczyłam. Pozwoliłam mu się przybliżyć. Pozwoliłam jego ustom dotknąć moich. Pocałunek był delikatny, pytający, jakby prosił o pozwolenie. Odpowiedziałam, przytulając się do niego. Był to pocałunek, jakiego nie pamiętałam od lat. Pełen uczucia, pełen tęsknoty, pełen życia. Tomasz całował mnie tak, jakbym była najcenniejszą rzeczą na świecie. Nie mogę, wymamrotałam, gdy się oderwaliśmy. Jestem mężatką. Wiem, powiedział, głaszcząc moje włosy. Ale czy to oznacza, że nie zasługujesz na szczęście? Jego słowa trafiły prosto w serce. Czy zasługiwałam na szczęście? Czy dwadzieścia pięć lat poświęcenia nie dawało mi prawa do chwili radości? Chodź, powiedziałam, biorąc go za rękę. Prowadziłam go na górę, czując, że każdy krok to krok w nieznane. W sypialni zatrzymaliśmy się przy oknie wychodzącym na ogród. Jesteś pewna? Spytał po raz kolejny. Jego troska o moje uczucia sprawiła, że pokochałam go jeszcze bardziej. Nie, odpowiedziałam szczerze, ale pierwszy raz od lat czuję się żywa. Tomasz uśmiechnął się i delikatnie zdjął mi sandały. Potem objął mnie i pocałował ponownie, tym razem z większą namiętnością. Odpowiedziałam z całego serca, czując, jak lata samotności i niezrozumienia znikają. Jesteś piękna, szeptał, całując moją szyję. Tak piękna. Nikt nie mówił mi tego od lat. Czułam się jak bogini, jak kobieta, której pragnie młody, przystojny mężczyzna. To, co się stało później, było najpiękniejsze i najintensywniejsze doświadczenie mojego życia. Tomasz kochał się ze mną z taką czułością i namiętnością, jakiej nie znałam. Każdy jego dotyk był jak elektryczne impulsy przebiegające przez moje ciało. Czułam się kochana, pożądana, żywa. Leżeliśmy potem w moim łóżku, w łóżku, które dzieliłam z Markiem przez tyle lat, ale nigdy nie czułam się w nim tak spełniona. Tomasz gładził moje włosy, całował moje ramię, szeptał, jak bardzo mu się podobam. Nie żałujesz? Spytał, patrząc mi w oczy. Nie, odpowiedziałam bez wahania. Po raz pierwszy od lat nie żałuję. Kochaliśmy się jeszcze raz.
Tym razem wolniej, smakując każdą chwilę. Tomasz poznawał moje ciało, jak artysta poznaje swoje płótno, z cierpliwością i uwagą. Czułam się jak dzieło sztuki w jego rękach. Gdy słońce zaczęło się chylić ku zachodowi, wiedziałam, że musi iść. Ubieraliśmy się w ciszy, każde z nas pogrążone w swoich myślach. Widziałam, jak Tomasz poprawia koszulę, jak układa krawat. Byłam mu wdzięczna za to, że nie robił mi obietnic, których nie mógł dotrzymać. Kiedy cię zobaczę? Spytałam, gdy schodziliśmy na dół. Jutro muszę znów przyjść z dokumentami, powiedział z uśmiechem. Twój mąż będzie w domu? Będzie w pracy do szóstej, odpowiedziałam, czując, jak serce mi przyspiesza. To przyjdę o drugiej, szepnął, całując mnie na pożegnanie. Zostałam sama w domu, który nagle wydawał mi się inny. Wszystko wyglądało tak samo, ale ja się zmieniłam. Czułam się kobietą, nie tylko żoną i matką. Kiedy Marek wrócił wieczorem, zauważył, że jestem jakaś inna. Wyglądasz na zadowoloną, powiedział. Coś się stało? Nic szczególnego, odpowiedziałam. Ale w lustrze widziałam, że mam błysk w oczach, którego nie było tam od lat. Tej nocy, kiedy Marek spał obok mnie, myślałam o Tomaszu, o jego dłoniach, o jego ustach, o sposobie, w jaki na mnie patrzył. Czułam się winna, ale także żywa. Następnego dnia czekałam na jego przyjście jak nastolatka na pierwszą randkę. Założyłam najpiękniejszą sukienkę, zrobiłam makijaż, uczesałam włosy. Kiedy zadzwonił dzwonek, serce mi waliło. Dzień dobry, powiedział z uśmiechem, który powiedział wszystko. Dzień dobry, odpowiedziałam, przepuszczając go do środka. Tym razem nie było mowy o kawie czy rozmowie. Tomasz wziął mnie w ramiona zaraz za progiem i pocałował z namiętnością, której nie powstydziłby się żaden kochanek. Tęskniłem za tobą, szepnął do mojego ucha. Ja też, odpowiedziałam, prowadząc go na górę. To spotkanie było jeszcze intensywniejsze niż pierwsze. Tomasz znał już moje ciało, wiedział, jak sprawić mi przyjemność. Kochaliśmy się godzinami, przerywając tylko na czułe rozmowy i pocałunki. Iwona, powiedział, kiedy leżeliśmy zmęczeni, jesteś najwspanialszą kobietą, jaką spotkałem. Słowa te zagrzały mi serce. Czułam się jak królowa, jak bogini miłości. Kiedy znów cię zobaczę? Spytałam. Jutro, zaproponował z nadzieją w głosie. Jutro, zgodziłam się, wiedząc, że wchodzę na niebezpieczną drogę, ale nie mogąc się powstrzymać. Przez następne dwa tygodnie Tomasz przychodził codziennie. Zawsze o drugiej, zawsze z uśmiechem, zawsze z tym samym pragnieniem w oczach. Stałam się jak narkoman, uzależniona od jego dotyku, od jego słów, od uczucia, że jestem kimś wyjątkowym. Zaczęłam się zmieniać. Kupiłam nowe ubrania, zaczęłam dbać o siebie jak nie od lat. Marek zauważył i komentował pozytywnie, nie wiedząc, że jego żona ma romans z młodszym mężczyzną. Dobrze ci z tą nową fryzurą, powiedział pewnego wieczora. Wyglądasz młodo. Gdyby wiedział, że to wszystko dla innego mężczyzny. Ale szczęście nie trwało wiecznie. Pewnego dnia, kiedy czekałam na Tomasza, zadzwonił do mnie. Iwona, powiedział, a w jego głosie słychać było coś dziwnego.
Nie mogę dziś przyjść. Dlaczego? Spytałam, czując, jak serce mi się ściska. Moja żona dowiedziała się. Muszę to wszystko skończyć. Świat runął mi pod nogami. Żona! Tomasz był żonaty. Nigdy o tym nie wspominał. Żona, wyszeptałam. Iwona, przykro mi, nie chciałem cię zranić, ale muszę pomyśleć o mojej rodzinie. Odłożył słuchawkę, a ja zostałam sama z pustką w sercu. Czułam się jak głupia, stara kobieta, która uwierzyła, że młody mężczyzna może ją pokochać. Płakałam przez cały dzień. Kiedy Marek wrócił, wymówiłam się bólem głowy i poszłam wcześnie spać. Ale nie mogłam zasnąć, myśląc o Tomaszu, o jego żonie, o tym, jak bardzo się myliłam. Następnego dnia zadzwonił ponownie. Iwona, możemy się spotkać? Muszę ci coś wytłumaczyć. Mimo bólu, mimo rozczarowania zgodziłam się. Spotkaliśmy się w kawiarni w centrum miasta. Tomasz wyglądał na zmęczonego, jakby nie spał. Kocham cię, powiedział od razu. Ale moja żona jest w ciąży, nie mogę jej teraz zostawić. Jego słowa były jak nóż w sercu. Kochał mnie, ale wybierał ją. Bo była młoda, bo była w ciąży, bo była jego żoną. Rozumiem, powiedziałam, chociaż nie rozumiałam niczego. Życzę ci szczęścia. Wstałam, żeby odejść, ale złapał mnie za rękę. Iwona, czy możemy się jeszcze spotkać? Jako przyjaciele? Spojrzałam na niego z politowaniem. Jako przyjaciele? Po tym wszystkim, co między nami było? Nie, Tomasz, nie możemy. Wróciłam do domu i do mojego życia, ale już nie było to samo życie. Zmieniłam się, przekonałam się, że zasługuję na więcej, że jestem kobietą, która może być kochana i pożądana. Miesiąc później zapisałam się na kurs tańca. Poznałam tam Piotra, wdowca w moim wieku, który patrzył na mnie tak, jak powinien patrzeć dojrzały mężczyzna. Zaczęliśmy się spotykać. Tym razem wiedziałam, czego chcę. Marek w końcu zauważył, że coś się zmieniło, ale było już za późno. Odkryłam, że jestem kobietą, która ma prawo do szczęścia i że nie będę już więcej czekać na pozwolenie nikogo, żeby je zdobyć. Tomasz nauczył mnie, jak czuć się żywa. Piotr nauczył mnie, jak być szczęśliwa. A ja nauczyłam się, że w każdym wieku kobieta ma prawo do miłości. Kiedy teraz patrzę wstecz na tamten dzień, kiedy Tomasz przyszedł z dokumentami, wiem, że to był punkt zwrotny mojego życia. Wszedł do mojego domu z czystą koszulą i wyszedł z nią całą pogniecioną. Ale to nie jego koszula była najważniejsza. To moje serce zostało na nowo wyprasowane i przygotowane na nowe życie.